Moje uszanowanie, witam Was mile i serdecznie, ja jestem Krawędź Wulkanu, a wysłuchacie podcastu Manosferianin. Jest to już piętnasty odcinek, a tym samym drugi odcinek z serii Kobieta zepsuta. Dla przypomnienia dodam, że jest to seria dotycząca kobiet będących dumnymi posiadaczkami zaburzeń osobowości. Pragnę nadmienić, że warto zapoznać się z lekturą poprzedniego odcinka, ponieważ w poprzednim odcinku zamieściłem informacje merytoryczne, których dzisiejszy odcinek będzie kontynuacją. Mówiłem o tym, czym są zaburzenia osobowości, czym jest choroba psychiczna i jak wygląda to od strony naukowej. Dlatego jeszcze raz serdecznie zapraszam do przesłuchania poprzedniego odcinka. A dzisiaj zajmiemy się tematyką kobiet z zaburzeniami obsesyjno-kompulsyjnymi albo kompulsywnymi, różnie to piszą. To bez zbędnego przedłużania, zapraszam. Na początek standardowo suche, ale jakże ważne informacje naukowe. Czym są obsesje? Są to natrętne, niechciane, trudne do zatrzymania myśli, obrazy lub impulsy, które wywołują silny lęk lub napięcie. Czym są kompulsje? To zachowania lub czynności umysłowe wykonywane w celu zmniejszenia lęku wywołanego obsesjami. Czym są zaburzenia obsesyjno-kompulsywne? W skrócie O C D z angielskiego Obsessive Compulsive Disorder, czyli w wolnym tłumaczeniu właśnie zaburzenia obsesyjno-kompulsywne. Jest to takie spektrum zaburzeń, gdzie obsesje i kompulsje nie pozwalają normalnie, prawidłowo funkcjonować. Niemożność prawidłowego funkcjonowania to na przykład problemy ze snem, problemy w pracy, problemy z dogadaniem się z ludźmi z najbliższego otoczenia lub brak możliwości prawidłowego wykonywania czynności życia codziennego. Dla tych, którzy czytają dużo internetów, chciałbym powiedzieć, że będę używał określenia zaburzenia obsesyjno-kompulsywne, a nie kompulsyjne, jakby ktoś znowu w komentarzach miał mi zarzucić, że jestem niemerytoryczny. Piękną i książkową definicję obsesji już poznaliśmy. Teraz czas wyjaśnić, jak to wygląda w rzeczywistości. Czym tak naprawdę zauważalnym są obsesje. W tym celu, jak zwykle, skonsultowałem się z Marcinem, psychoterapeutą, który silną ręką trzyma pieczę nad tym, żebym nie gadał głupot w tym podcaście, i poprosiłem go o to, aby stworzył listę kilku najczęściej zgłaszanych przez pacjentów myśli obsesyjnych oraz towarzyszących im czynności kompulsywnych. Halo, halo Marcinie, jesteśmy już w eterze.
Poprosimy o głos mądrości i rozsądku.
Cześć. Najczęściej obserwowane kompulsje, zachowania kompulsywne, z którymi się stykamy w gabinetach, to kompulsje związane z czystością jako taką, ale też z unikaniem skażenia. Czyli dotyczy to nadmiernego mycia rąk, długich, długich kąpieli, czy zbyt intensywnego sprzątania, unikanie dotykania przedmiotów, na przykład poręczy, klamek, osób, czyli niechęć do podawania ręki na powitanie, czy miejsc, wyrzucanie przedmiotów, które w poczuciu takiej osoby mogły stać się w jakiś sposób skażone. No i też żądanie, domaganie się, by inne osoby z mojego otoczenia przestrzegały zasad czystości. Inny, inny typ zachowań to kompulsje dotyczące sprawdzania, kontroli, czyli tutaj mam wielokrotne sprawdzanie drzwi, czy zamknąłem drzwi wychodząc, czy zamknąłem okna, sprawdzam sprzęty domowe, czy wyłączyłem żelazko, czy gaz wyłączyłem na kuchence, czy przypadkiem nie zostawiłem zapalonego światła wychodząc. A powtarzanie też rutyn, rutynowych czynności, czyli też kompulsywnie sprawdzam, czy wysłałem maile, czy nie wiem, zapłaciłem przelew, czy poprawnie spakowałem torbę. A inny typ to kompulsje dotyczące porządku, utrzymania symetrii. Tutaj jest taka jakby silna potrzeba ustawienia przedmiotów w idealnym porządku, w idealnym miejscu, w idealnym układzie, często bardzo symetrycznie. Może się zdarzyć według określonych schematów kolorystycznych czy rozmiarowych. Może to być też wielokrotne powtarzanie tej, tej czynności, dopóki się nie poczuje, że, że, nie wiem, że są dobrze ustawione, dobrze, dobrze e, zrobione. A mogą być też e, zachowania dotyczące kompulsji mentalnych, liczenie w myślach, na przykład powtarzanie sekwencji słów, wielokrotne mm, rodzaj, nie wiem, modlitwy e, czy powtarzania jakichś dobrych słów w celu zneutralizowania złych myśli, gromadzenie nadmiarowych informacji czy przeszukiwanie internetu w celu upewniania się. Kompulsje gromadzenia też myślę, że tutaj możemy, możemy zaliczyć, czyli, czyli nadmierne gromadzenie przedmiotów, bardzo często o znikomej wartości, o małej wartości, a, i niezdolność do ich wyrzucenia. Hmm, oprócz tego opór przed pozbywaniem się czegokolwiek. No, myślę, że to są, że to są te najczęstsze zachowania kompulsyjne, które, z którymi się spotykamy w gabinetach.
Bardzo Ci dziękuję, Marcinie, za wyczerpującą odpowiedź. Teraz chciałbym porównać Twoje zeznania do ogólnodostępnych danych, oczywiście w internecie, które pokazują nam odpowiedź na zadane Ci pytanie. Zobaczmy, czy i na ile ze sobą się zgadzacie, lub też czy i na ile te zeznania się rozjeżdżają. Gradacja będzie malejąca. Zaczniemy od tych myśli obsesyjnych i towarzyszących im zachowań kompulsywnych, które wymieniane według Głównego Urzędu Statystycznego są najczęściej, najczęściej spotykane w gabinetach, a jako ostatnie, jak wiadomo, będą te, które spotykane są najrzadziej. Tabela wygląda następująco. Na pierwszym miejscu mamy obsesje dotyczące brudu, bakterii, wirusów, drobnoustrojów i ogólnego skażenia lub zakażenia. No i oczywiście towarzyszące temu wszystkie czynności związane z usuwaniem tego brudu. Czyli punkt dla Marcina za absolutną prawdomówność. Na drugim miejscu mamy obsesyjne myśli dotyczące niezamkniętych drzwi, niewyłączonych sprzętów gospodarstwa domowego, niezakręconej wody, wszystko, co może prowadzić do potencjalnej, drobnej, oczywiście w cudzysłowie, katastrofy. Na miejscu trzecim wszelkiego rodzaju natrętne myśli dotyczące tego, że stanie się coś złego, jeżeli czegoś nie zrobimy. I zachowania kompulsywne to na przykład liczenie kroków, powtarzanie właśnie jakichś słów, czegoś w rodzaju modlitw i wszelkiego rodzaju rytuały na tak zwane szczęście. Miejsce czwarte i tu moim zdaniem najciekawsze, natrętne myśli dotyczące zrobienia komuś krzywdy lub wykonania jakiejś czynności niezgodnej z naszymi poglądami etycznymi. Na przykład skrzywdzenie dziecka, pójście do łóżka z siostrą. W tym wypadku najczęściej spotykaną czynnością kompulsywną jest zamknięcie się w domu lub całkowite zaszycie się tak, żeby nikt nas nie widział, nie słyszał i nie miał z nami do czynienia. Najgorszy w tym wszystkim jest fakt, że prawdopodobieństwo wystąpienia tych rzeczonych katastrof jest bardzo niskie. Poniżej czynnika ryzyka, poniżej kilku procent, a mimo to wywołuje to w nas takie, a nie inne reakcje. Najchętniej swoimi spostrzeżeniami i doświadczeniami ludzie dzielą się w internecie, dlatego na Facebooku na grupie O C D Polska możemy przeczytać. Potrafiłam zrobić karczemną awanturę mężowi za to, że zawiesił papier toaletowy odwijką w stronę ściany, a nie w stronę drzwi. Uderzyłam syna otwartą ręką w twarz, ponieważ talerze na ociekaczu nie były ustawione zgodnie z rozmiarami. Przestałam sypiać z mężem, ponieważ jego poranny oddech sugerował, że w jego jamie ustnej rozwijają się śmiercionośne bakterie.
Niestety to już gdzieś słyszeliśmy. Kolejną rzeczą, którą warto byłoby wiedzieć o O C D, to oczywiście przyczyny występowania. W tej kwestii Was nie zaskoczę, bo jak to w psychologii i w psychiatrii bywa, przyczyny są niejednorodne i nie mają jednego źródła. Dla ułatwienia i stworzenia kryteriów diagnostycznych przyczyny możemy podzielić na biologiczne, psychologiczne i te związane z doświadczeniami. Biologiczne to na przykład oczywiście skłonności genetyczne, zaburzenia układu dopaminergiczno-serotoninowego oraz choroby psychiczne na tle organicznym związane z zaburzeniami lękowymi i depresyjnymi. Przyczynami psychologicznymi mogą być osobowość z nasilonymi cechami opiekuńczymi, silny introwertyzm w kwestii rozwiązywania problemów. To znaczy, zamiast podzielić się tymi problemami, własnymi problemami z kimś innym, tak aby on nam w tym pomógł, to staramy się to rozwiązać sami, pomimo braku narzędzi do tego, albo kiedy posiadamy te narzędzia, ale są one niewystarczające. Kolejnym bardzo istotnym elementem jest posiadanie cechy tak zwanej dobrze albo wcale. Polega to na tym, że nie potrafimy podejść z dystansem i nie potrafimy klasyfikować ważności wykonywanych czynności. Czy jest to wyczyszczenie butów z błota, czy ochrona rodziny przed utratą zdrowia lub życia, w głowie osoby postępującej w taki sposób obie te czynności mają tę samą wartość i należy je zrobić albo świetnie i bezbłędnie, albo w ogóle się za to nie brać. Ci, którzy przeżyli komunę, to wiedzą, o czym mówię. Ostatnia grupa przyczyn to przyczyny związane z przeżyciami. Na O C D najczęściej cierpią osoby straumatyzowane, takie, którym towarzyszy ciągły lęk i napięcie związane z jakimś wydarzeniem z przeszłości. Mógł to być na przykład wypadek samochodowy. Druga najliczniejsza grupa to osoby, które były wychowywane w domu, gdzie występowała nadkontrola, a narzędziem wychowawczym, głównym narzędziem wychowawczym był wstyd. Na sam koniec tego wątku chciałbym tylko dodać, że pojedyncza przyczyna nie jest powodem występowania O C D. Musi ich wystąpić kilka, no minimum dwie, na przykład skłonności genetyczne plus drakońskie metody wychowawcze. Ponieważ O C D jest zaburzeniem osobowości, ma ono złożony charakter.
A teraz przechodzimy do najlepszej części tego odcinka, a mianowicie jak wygląda życie z dumną posiadaczką O C D. Jeśli lubisz mieć przysłowiowo przemeblowywaną mordę z powodu krzywo ustawionych butów w przedpokoju, to jesteś szczęśliwcem. Jeśli lubisz ciągłe życie w lęku i napięciu, to jesteś w tym miejscu, w którym chciałeś być. Jeśli lubisz rany na rękach swojej partnerki, które powstały z powodu nadmiernego szorowania rąk, aby pozbyć się brudu i bakterii, to właśnie spełniłeś swój najskrytszy fetysz.
Natomiast jeżeli żaden z powyższych scenariuszy ci nie odpowiada, to jest niezmiernie wysokie prawdopodobieństwo, że staniesz się tym, kim chciałeś nie być. Może zdarzyć się tak, że z partnerką z O C D będziesz posiadał potomstwo. Wtedy musisz liczyć się z tym, że twoje dumnie zrobione przez ciebie potomstwo również będzie wykazywało zachowania z repertuaru O C D. Tak, moi kochani, pomimo że jest to zaburzenie psychiczne, to jest ono zaraźliwe. Więc kiedy posiadasz partnerkę z bonusem w postaci O C D i widzisz, że na przykład twój syn dużo częściej lata do toalety i to niekoniecznie ze smartfonem, a z łazienki wydobywają się odgłosy rzadkiego stolca, to najprawdopodobniej jest to sygnał, że są to objawy prodromalne, czyli przepowiadające, i problem powoli się zaczyna. Statystyki dumnie majaczą o tym, że grupą podwyższonego ryzyka są chłopcy w wieku dziecięcym do dziesiątego roku życia oraz kobiety w wieku dorosłym. Jeśli planujesz dzieci z ocedówką, koniecznie na bieżąco sprawdzaj, czy będziesz miał syna.
Badumc.
No to sobie troszkę pośmieszkowaliśmy, ale nie ma to jak oswoić się z problemem poprzez przymrużenie oka. O C D jest zaburzeniem i jak każde zaburzenie powoduje bardzo silne obniżenie standardów życia. Cierpi nie tylko osoba cierpiąca, cierpi cierpiąca, ale również osoby ze środowiska, a jak zwykle najbardziej cierpią na tym najbliżsi.
Czy da się to leczyć?
Na szczęście się da i to całkiem skutecznie. Aby przywrócić takiego delikwenta bądź delikwentkę do zdrowia psychicznego, stosuje się psychoterapię lub terapię mieszaną. Do psychoterapii dołącza się jeszcze farmakoterapię. To wszystko w zależności od przyczyn. Co do szczegółów nie będę się rozwodził, bo jest to bardzo szeroki temat. To wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Serdecznie dziękuję za uwagę. Przypominam o subskrypcji kanału, ponieważ każdy like, każdy sub daje mi potężnego, motywacyjnego kopa, żeby robić to dla Was dalej. Ja się w tym momencie żegnam i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Manosferianin. Muszę natychmiast iść umyć ręce i poukładać buty w przedpokoju, bo wszędzie tylko brud i bałagan. I może jeszcze po drodze komuś przemebluję mordę.